Wielka Sobota. Dzisiaj w zasadzie będą dwie karty, dlatego że ta wieczorna liturgia Wigilii Paschalnej, ona już przynależy do niedzieli. Ale na Wielką Sobotę mamy hasło cisza na ten dzień. My nie lubimy ciszy. Bronimy się przed nią. Ale tak Kościół przeżywa dzisiejszy dzień. Nie ma mszy. Nie ma komunii. Przyzwyczailiśmy się do tego, że mamy święconkę, ale tak naprawdę to błogosławieństwo moglibyśmy odprawić sami w domu. Tak, samemu. A często to nam dominuje. Przygotowanie do tego, co ma wydarzyć się już za chwilę, już jutro święta. To nam dominuje. A dzisiaj jest czas na adorację. Cisza. A co z Wigilią Paschalną? Wigilia Paschalna. I dzisiaj tą liturgię proponuję hasło ekscytacja. Dlaczego takie? Ta liturgia to rosnące napięcie, ciemność, świeca. Rozświetlamy powoli Kościół. Słuchamy orędzia wielkanocnego. Słuchamy tych wszystkich czytań, które powoli prowadzą nas przez historię, aż do zmartwychwstania. Ta liturgia to stopień po stopniu wspinaczka naszego oczekiwania wobec tego, co ma się wydarzyć. Bo my przecież wiemy, co ma się wydarzyć. Wyczekiwanie w podnieceniu na zmartwychwstanie, na zmartwychwstałego. Każda msza ma w sobie to napięcie, ale dzisiejszy dzień to zupełnie inny wymiar. I spróbuj to poczuć, spróbuj wejść w tę liturgię, czuć się i może trochę dać się zaskoczyć. Ekscytacja.